Nie wiem. Dawaj.
Siemano widzowie. No co, przywitałem się.
No git. Czekaj, już napełniam.
Co zrobiłeś?
Napełniam, mówię.
No to się 2 lata tak napełnia przy tamtej.
I mówiłem od drugiej strony podjechać. Siamajdo?
No bo ja jechałem od innej strony. Mi się nie chciało już jechać i nawracać.
No właśnie, a ile to nawróci? No tak.
Ale tamta wolniej ładuje jak ta duża.
Ty, a my mamy jeszcze w golfie w beczce. Tam jest tego. Pełna beka.
Kiedy ty niby to napełniałeś?
Nie, właśnie nie pamiętam, ona była napełniona sama z siebie, nie wiem czemu. I tu 218 litra zostało, to nie ma sensu tego brać.
Zobacz najpierw czym była napełniona.
Niech to siedzi tu.
No po co?
200 litrów to tam.
Uważaj na staw. Nie utop się. Bo tam w jednym miejscu idzie się utopić, bo już utopiłem Ursusa.
Ja tu... Wiem, ja też raz utopiłem. Ja też już utopiłem, spokojnie.
Co utopiłeś tam?
Ja Fergusona utopiłem.
Kiedy?
Ale póki co to się zablokowałem. Ja pierdzielę, jak mnie wybiło. Wybombiło mnie. Teraz będzie chyba problem. Będzie musiał tu przyjechać mnie popchać. Albo może dam radę. O kurde.
Po co to było jechać przez rzekę? Masz karę, że zamiast jeździć normalnie drogą.
No weź popchaj mnie, Wiktorek. O, ty, czekaj, zjedzie, zjedzie, zjedzie. Dobra, zjechała.
Dobra, pędzę tam.
Mhm. Ile tam masz procent?
Ty, to jeszcze czekaj, ja sprzedam ten. To będziemy mieć jakieś... Nie, 30 nie, to za mało. Jakieś 40 koła.
A ile tam masz procent?
I czekaj, dobra, tu mam jechać. No 100% mam. To będzie 12 tysięcy, jeszcze ta beczka w golfie. Z golfem. No to będzie, no. To będzie jakieś 4 dychy.
Może z 40?
No.
Nie wiem. No tutaj jest 1000 litrów w golfie.
Dobra, już się sprzedaje. No co tu za jakaś budowa w tym mleczarni?
Okej, ja jadę golfem.
Czemu my do jakiejś mleczarni pustego budynku? Ty, a tu można te szklarnie robić?
Nie.
Tu nie można sprzedawać jakby tego? Bo tu normalnie są te.
Przyjedź szybko na most. Szybko przyjedź na most.
To weź wysiądź.
Tepnij się do golfa.
O Boże. A teraz to już w ogóle urwał.
Ja z górki wjeżdżałem tu, gdzie stoisz i mi podskoczyło auto.
No i masz Fergusona i ogień. Lecisz tu. Bo radzę ci
Nie chce mi się.
nie ten. Bo mleko później się ten.
A odczepić przyczepkę i spaść do wody?
No, w sumie no nie wiem. Szczerze nie wiem.
Teraz się tepnij do golfa. Tepnij się do golfika. Albo dobra.
Czekaj, już jadę. Już jadę tu. Poczekaj. O kurde, czekaj. Dobra, lecę.
O kurde. Oj, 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 oj.
Mucho gracias za pisjon. Wali mnie do stawu, gdy nie się utopię. To nie widź ty.
Nie, no nie utopisz.
Powinieneś od mostu mnie walnąć, od dupy.
No właśnie nie, bo tam to by mi cię nie walnął. Nie byłoby jak. Dobrze, że mam obciążniki długie. To cię pociągnę. To cię tu dam radę. O, czekaj, żebyś ty tu nie sta... Dobra. Czekaj, wezmę sobie beczkę i se... No. Wezmę sobie beczkę i se... Pojedziesz. Ja pierniczę.
Co zrobiłeś?
No wiszę. Na dyszlu. Walnij we mnie. Walnij we mnie.
To ja muszę rozpęd wziąć.
No weź rozpój. Żebyś ty się teraz nie zawiesił. Jeszcze.
<laughs>
<laughs> Dobra, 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 wyjeżdżaj mi tym golfem.
Ej, ale wiesz, że ja już wisiałem?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Wiesz, że ja już tu wisiałem?
Jeszcze raz. Boże, jakie jaja. Chłopie, już 9:00 nad ranem jest. Się tak bawimy. Jest już 6 była, a jest 9 już.
Bo ja... Twój golf to chyba na złom już idzie, bo on tak... Tak on daje gazon.
On już ma dość. On już ma dość.
A bo ja 18 już miałem.
No. Trzeba by zrobić, nie? Urodzicę 18.
Znaczy będę miał.
No.
W kwietniu.
No.
Trzeba autko.
No autko może i ogarniemy jakieś, nie?
Wrum, wrum.
Najpierw to prawo jazdy daj.
No chyba nie golfa tego złoma, co tak.
Nie no, ja ci sprezentuję jakieś.
Audi. Ja chcę Audi.
Tak, no, se chci.
Ja lubię Audi.
Ja też lubię. Ale to nie jest komputer.
O kurwa, miało być...
<laughs> Tylko konsola.
Mordo, chyba miało być 40 tysięcy, to niezłe mieć 40 tysięcy.
No kurde, no trochę słabo, no ale... Mogło być gorzej, nie? Powiem ci. Mogło być gorzej, nie?
Ja spróbuję jakoś tym golfem dojechać i się nie rozpaść.
<laughs> Bo nagle jedzie tak wolno, wolno, a nagle ma takie uff i ogień, nie? Takie ma takie dziwne to przyspieszenie.
Bum. Jak wjechał, nie?
A czemu Ferguson był odpalony?
Skąd mam wiedzieć? Grzał się.
Mhm.
Ej, gdzie jest ładowara?
Stoi z boku. Przed studnią. Za studnią znaczy.
Ej, to weź mi do Maseja zaczep, obciąż...
Czekaj,
Albo nie.
ja muszę łyżkę i obornik podgarniać.
No zaczep mi łyżkę i A nie, bo ja ten, do krów muszę jechać. Dobra, to wezmę ładowarkę.
Weź ładowarkę.
Jest krokodyl. Dobra, tu jest krokodyl.
Krokodyl? Nie wiem. Gdzie jest krokodyl?
Nie było ci wygodniej krokodylem to robić?
Nie. A gdzie jest obciążnik? Gdzieś go odpiął? A dobra, jest tam.
Żeś go.
Dobra. Jest. Już nie bita to. Znaczy, co ja mówię w ogóle?
Ale co mówię?
Nic.
Albo ja musimy zadzwonić do tych typy, do ten. Albo nie, jeszcze na razie nie.
Co? Których?
Nie, bo jak tu nam się skończy ta w pryzmie kiszonka tutaj, to teraz te...
Że nam przyjechali zrobić?
No.
No dobra, a ile oni tam biorą, żeby tam zrobić, wiesz?
Ale jeśli ze swoimi rzeczami, to biorą tysiaka, no.
Tysiaka? No ze swoimi, no przecież nie naszymi.
Ej, bo jest problem.
Nie, nie ich. Co masz?
Problem.
Jaki?
Nie mogę TMR-a nabrać na łyżkę. Czy na krokodyla.
No bo tam chyba się nie da. Łyżką trzeba podjechać.
Przyjeżdżaj mi tu w tej chwili.
No zaraz, no obornik podgarnę.
Raus.
Ja im tam dam zaraz.
No. Ale to kuźwa moja robota jest.
Jaka kogo?
Moja.
Ja też to robię. Ja chłopie umiem robić ten
Oto dostaniesz ładowarkę, zrobisz do tych małych TMR-a sobie.
TMR.
A ja tutaj ogarnę.
Ale nie wiem, ja wolę tym, bo ty, ładowarka to mi nie podniesie do paszowozu.
Podniesie, nie przesadzaj.
Nie podniesie.
Podniesie, no chłopie, ona tak wysoko podnosi.
Dobra, zobaczymy.
Niewidziwej, bo mnie zaraz zdenerwujesz i sam będę robił. Ci nawet nie dam.
Co będziesz robił? Mhm, na pewno.
Sam będę robił TMR.
Srutu tutu będziesz. Sruty tuty będziesz robił sam.
Bo już denerwujesz mnie.
Do miasta pojedziesz zaraz.
Mhm. Żebyś ty zaraz wuje nie pojechał na kuźwa cmentarz.
Ty już mnie do grobu nie wołaj na razie.
Dawaj mi tego Maseja.
Masz tym jeść tym padlactwem i daj mi spokój. Daj ty mi święty spokój, bo cię mam normalnie dosyć.
Ja ciebie też.
Biorę tego twojego padlaka i potem pod ten paszowóz tu. Czekaj, tu jest skończone? Skończone, dobra. Czekaj, ja sobie muszę pomoc włączyć. Ojej, ojej, ojej,
Ale co skończone?
Co? No, kiszonka.
Co skończone?
Czy się zrobiła, mówię.
A, myślałem, że odcinka skończyłeś.
Nie. Odcinka 13 minut, spokojnie.
Wuja trzeba tego.
A do której możesz garać? Co? Ha? He?
Co ty, co?
Do której możesz górać?
Po tym odcinku kończę. Chyba.
Serio? Bo ja to mówię do rana.
Mi się nie chce tak długo grać.
No nie, że do rana, nie? Tylko jeszcze na przykład, która jest godzinkę.
Gdzie, dupa ci swędzi.
Na przykład godzinkę, no. Co?
Bo teraz CTMR-y zaczęliśmy robić, mnie laguje już.
No może kuźwa za szybko to.
Bo ja musimy się nad taką już nowszą, trochę inną ładowarką popatrzeć. Pieniądz jest.
Ta jest dobra.
Teraz mówi, że ta jest dobra, a przed chwilą mówił, że jeszcze padlactwo.
Kiedy to ja tak mówiłem?
No mówiłeś i to nie raz.
Nie pamiętam, kiedy to tam było. Gadasz głupoty.
Wczoraj gadałeś tak.
Nie, gadasz głupoty. Ja żem tak nie mówił. Pewno nie.
Ja im tu te UMR-a do kukurydze.
Kurde, wuja.
Co?
Ty, bo ja tam pamiętam, że ty masz takiego kolegę Zbyszka, czy tam Mietka.
Kurwa. Chłopie, co ja żem to rodupił.
Co?
Wywalaj mnie z tą belą. <laughs> Bela mi do paszowozu wpadła. <laughs>
Co ty zrobiłeś? A się zepsuł teraz składniki, ja pierdzielę.
Nic, bela mi do paszowozu. Co?
Pod kiszonkę teraz, raus.
Dawaj to.
Kiszonka.
<laughs> Ja to na oko, ja to na procenty robię.
Coś te Mela im zrobił.
Na oko, ile procent beli zużyję. A mi wpadło przez przypadek. Wiesz, o co chodzi?
Trzeba to uratować kiszonką, to trzeba uratować.
<laughs> Ja sobie to dam radę. Wywalaj mi z tego traktora, jedź mi stąd.
Kurwa.
Jedź mi stąd.
Jakiego foczka zajebał. Ja pierdolę.
Jedź. <laughs> Jedź mi stąd. Ja sobie to dam radę. Ja sobie to naprawię.
Ratuj to kiszonką. Ratuj to O, dobra.
O, naprawiło, zrobiło się.
Ej, weź zadzwoń do tego twojego kolegi Zbyszka, co ma tą ładowarkę John Deere'a i spytaj się go, czy mogę pożyczyć, bo ja tym turem to szaleję, będę 2 lata to im ładował.
A tu nie ma tego John Deere'a. Chyba.
Jest.
Nie, ładuj to Fergusonem.
Myślisz? No to ja będę to do jutra ładował.
To ładuj. Nie wymyślę. Bo ludzie sobie na PGR-ach radzili i to ty też sobie możesz poradzić.
To nie ja. Ja na PGR-ze nie robiłem TMR-a.
Bo ty że się dopiero urodził. PGR-y ugasły.
A jak ja dopiero się urodziłem, jak ja już mam 18 lat. Kiedy PGR upadły.
Mówię, jak PGR-y się skończyły, to też wtedy że się urodził tam, no.
To tego wuja chyba, wuja to tego Zetora chyba żeś z PGR-u wyciągnął, bo widać, że złom.
Weź mnie nie denerwuj, ładowarka na boku leży. Ja pierdolę. Weź ty mnie nie denerwuj nawet.
Kurwa, odjebane. Co
Nawet mnie chłopie nie denerwuj.
<laughs> A było wuja. A było mi wuja zostawić.
A było Fergusona mi zostawić, szmato.
A było mi tą kiszonkę zostawić. A było te TMR-y mi zostawić. To ty się bierzesz te nieuki.
Ale ja lubię, mi się fajnie to kręci.
Te takie nieuki, które jeździć nie umią, się biorą za to, a nie robią tego, a ta te gospodarstwa te...
No to właśnie jesteś ty, ten jeden. To właśnie, to jesteś właśnie ty.
Co te gospodarstwa teraz przez tych wujków, ciotków, dziadków, rodziców upadają, bo one gówno umią.
No.
Kurwa.
No to właśnie jesteś ty, ten jeden. Właśnie.
To ty jesteś, kuźwa, dziadzie. Widać, że nawet za to, że nie umiem zmienić na szybką bieg <laughs> skrzynię biegu.
Ale zmieniłem. Zamknij ty się, wiesz? Wejdziesz do miasta. Nieukuty.
Ciekawe, a wuja, ty, wuja, ile klas zdałeś rolniczej?
Co zdałem?
Ile klas zdałeś rolniczej?
Ile klas zdawałem?
Rolniczej, no ile zdałeś?
No, 14 razy zdawałem. Bo po roku opuściłem.
Ja nie mogę.
Trzeba było drugi raz zdawać szkołę.
A ja tam... A ja wuja za pierwszym razem, no i widać, kto tu nie łuk jest.
Ale ja to nie no, żartuję za pierwszym. Ale ten. Ale wiesz, no.
Ty za pierwszym, jak ty za piątym razem żeś zdał prawo jazdy na silnik.
Nieprawda. Za pierwszym.
Jakim cudem ty możesz... No.
Gadasz głupoty, no. No teraz to żeś głupoty gadał akurat.
Nie, jak tam ci idzie TMR?
Zamknij się.
Chcesz tu im poładować kiszonki?
Nie.
Czy TMR-a? To jest wygodniejsze.
Nie. Nie chcę.
No chodź, wiem, że chcesz. Ty lubisz tego masajka.
Nie chcę. Pal gumę.
Chcesz i to bardzo.
Pal gumę tam.
Dobra, masz. Bo widzę, że
Nie chcę.
z cymbale zrobiłeś. Dokąd, kurwo? <laughs> Jebany, jak ubrał się. Co ty żeś ukręcił im tylko 20 tysięcy litrów i co, zadowolony?
<laughs> Tak.
No ty jednak jesteś debilem.
Uff, ale skok. Skok w dal. O, panu to jakieś słoneczniki zdechły.
Ja pierdzielę, to posuwa. Ale ty jesteś za tym, żeby... Jak za kim jesteś? Dwusuwy czy czterosuwy?
Co?
Czterosów czy dwusów? Który wolisz?
Ale co to? Ale co?
W motorach lubisz wolisz czterosów czy dwusów?
Ale co to jest?
Bo ja to dwusuwy to ptwu.
Ale co to jest?
Dwusuwy są szybsze, a czterosuwy mają lepszy dźwięk. Do crossów wolę czterosów. Ale do zwykłych motorów dwusów. Ale dwusuwy to ptwu, moim zdaniem. Tfu. B. F. Syf jeden.
Ale dwusuwy to są szybsze.
Szybsze, no.
No to ty masz motor szybki. Po co go masz? No i co? I co, kurwa?
No co, kurwa? Na kole lecę.
Masz dwusuw tego cross, ten motor swój.
No chłopie, na kole lecę.
Co leć, kurwa?
Chłopie. Ja pierdolę. Chyba nie będziesz chciał widzieć mojego odcinka, co ja zrobiłem tu.
Gdzie ty jesteś?
Nie pytaj. Gdzieś tam na końcu. I ja, chłopie, dalej na kole lecę.
Zjebałem się.
Chłopie, ten motor jest jakiś ubujany.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Ja lecę na kole.
Czekaj, zatrzymaj się.
Nie wiem, zaczynam następny odcinek.